Archeolodzy, osoby zainteresowane historią, wiedziały o tym, że przed Bramą Krakowską dokonano odkryć konstrukcji murowanych, ale nie były te konstrukcje określane jako barbakan. To były niezidentyfikowane konstrukcje kojarzone z zabudową jatek lub z konstrukcją przedbramia.
Jest nowum, pewne nowum, którego w Lublinie nie mieliśmy, jako efekt badań wykopaliskowych, a więc obrys barbakanu w tej formie, w jakiej on, on istniał historycznie, jest oddany w nawierzchni. Barbakan, dzieło lub zespół dzieł obronnych stanowiących rozwiniętą formę przedbramia. Barbakan jako obrona bramy rozpowszechnił się w średniowieczu, a jego rozwój i przekształcenie towarzyszą przemianom architektury obronnej do około połowy osiemnastego wieku.
Konstrukcja dodatkowo wzniesiona przed bramą miejską, utrudniająca dostęp podczas ataku do najsłabszego punktu, jakim była brama w, w linii umocnień. Linia murów miejskich, grubość wieży bramnej, mury przedbramia i konstrukcja barbakanu.
Barbakan powstał w połowie szesnastego wieku. Na planie Bekiewicza z tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku jest on wyraźnie widoczny. Na pożarze miasta datowanym na tysiąc siedemset dziewiętnasty rok już go nie ma. To są te ramy czasowe funkcjonowania tego budynku.
Kolejnym źródłem ikonograficznym jest plan Hogenberga, gdzie w panoramie miasta też nakreślił barbakan, do którego wjazd był zwieńczony trzema wieżyczkami. W sumie te źródła ikonograficzne i badania archeologiczne pozwalają nam na odtworzenie obrysu barbakanu, jak również można podejmować próby zrekonstruowania jej części naziemnej.
Zasięg ingerencji współczesnej w budowę warstw konstrukcyjnych drogi, sięgający siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów, stanowił doskonałą podstawę do tego, by pokusić się o odsłonięcie całych murów barbakanu. Tę wiedzę mieliśmy już po wcześniejszych odkryciach kolegów z lat z dziewięćdziesiątego siódmego i ósmego roku, kiedy bud-, był budowany deptak. Wówczas, powiem brzydko, ślizgano się po koronie murów barbakanu, ponieważ operowano raptem głębokością trzydziestu centymetrów. Nie było sposobu odsłonić cało, całej konstrukcji, stąd też te mury były wycinkowo uchwycone. E, urzędnicy zrozumieli sami, że jest oto ostatnia szansa na dokonanie takich odkryć.
To sam barbakan miał kształt trapezu rozszerzonego w kierunku zachodnim i przedzielał go słup, który miał wymiary dwa i pół na dwa, także dość spory słup. I dzielił, dzielił wyjazd z miasta na dwa kierunki. Jeden na taki bardziej zachodni na przedmieście krakowskie i bardziej południowo-zachodni na przedmieście lwowskie. To się pokrywa wszystko z planem Karola Bekiewicza z tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego roku, który on wyraźnie pokazuje, pokazuje, jak wyglądał ten barbakan. On stał wtedy na samej górze Bramy Krakowskiej i właściwie stamtąd tak z lotu ptaka rysował, co, co widział.
Jest taki przedział pomiędzy sporządzeniem planu Karola Bekiewicza tysiąc sześćset pięćdziesiąty rok, czyli połowa siedemnastego wieku, a początkiem wieku osiemnastego, kiedy powstaje obraz pożaru miasta Lublina. Na tym drugim dziele Barbakan nie istnieje, zaś na pierwszym, o którym Jacek szeroko opowiadał, jeszcze stoi. Gdzieś pomiędzy tymi siedemdziesięcioma latami Barbakan znika. W jaki sposób się to stało? Czy został zburzony, rozebrany, czy w inny sposób? W każdym razie w obrębie fosy i w najbliższym otoczeniu, w jakim prowadziliśmy pracę, nie widzimy warstw gruzowych. W związku z czym trzeba sądzić, że um, owa konstrukcja została rozebrana i wykorzystana do innych celów. Jakich, tego nie jesteśmy w stanie powiedzieć.
Musieliśmy realizować te wykopaliska w bardzo wąskim wykopie i musieliśmy to realizować w sposób właściwie górniczy. Po prostu schodziliśmy systematycznie w dół, aż do, aż do prawie tych, tych ośmiu metrów. No i odkryliśmy bardzo, bardzo ciekawe rzeczy.
Skoro pod Barbakanem mieliśmy do czynienia z pochówkami, więc tym pierwszym etapem użytkowania, oczywiście uchwytnym w materiale archeologicznym i w tym zakresie, w jakim badaliśmy, to będzie cmentarz.
Tutaj badamy wkop grobowy. Odsłaniamy w tym momencie, odsłaniamy pochówek ludzki. Jak widać, jest ułożony na osi wschód-zachód, z głową na zachód. Tutaj widać lewą nogę, prawą nogę, miednicę, fragmenty obu dłoni. I po prawej stronie, najprawdopodobniej jest to denar krzyżowy. No generalnie można to datować, ten pochówek w takim razie na dwunasty wiek. Obie dłonie ma na miednicy, czyli w takiej pozycji typowo chrześcijańskiej. Nie leżał w, w mieście, tylko był daleko poza, poza miastem. W okolicach kościoła Świętego Jana. Na miejscu tego kościoła stoi teraz kościół Świętego Ducha. To pierwszy cmentarz tutaj średniowieczny. Jest to czwarty, czwarty pochówek, który został znaleziony z tego cmentarza. Nogi, nogi proste, niezgięte w kolanach, czyli widać, że wkop grobowy był dość duży, żeby pomieścić tego osobnika, bo czasem było tak, że chowali w mniejszych grobach, czy musieli skulić osobnika, on mógł nawet się przekręcić i leżeć właściwie na boku. Jak widać, jego kości są w fatalnym stanie, bardzo się kruszą. Część kości będziemy datować metodą C czternaście.
Reszta, których, które wydobędziemy, będzie po prostu badana przez antropologa, przez panią profesor Wandę Kozak-Zychman. Ona nam powie, co to było za osobnik, czy kobieta, czy mężczyzna, mniej więcej w jakim wieku zmarł, czy cierpiał na jakieś choroby, czy miał jakieś urazy zewnętrzne, czy one się zagoiły, czy też nie, czy były jakieś śmiertelne. Także czaszka byłaby najlepszym źródłem informacji, a niestety czaszka leży co najmniej metr pod, pod przyporą i wydaje mi się, że nie będzie możliwe, żeby go wydobyć, więc połowa jego zostanie. Po analizie y, zakopiemy go po prostu w tym samym miejscu, żeby jakby nie naruszać y, tego grobu. Właściwie jest najstarszym obiektem w tym momencie tutaj, y, który odkryliśmy. No i sensacją jest, że, że ma przy sobie monetę. Także jest świetnie datowany, jest to pierwszy właściwie taki, taki grób, który jest datowany.
Dzięki naszym badaniom możemy mówić wprost o cmentarzu. Odkrycia sprzed dwudziestu lat sygnalizowały tylko obecność pochówków. Trzy groby na przestrzeni od Krakowskiego dwanaście aż po Bramę Krakowską. To zaś mogłoby sugerować zasięg tego, tego, tego cmentarza, zaś jego ramy chronologiczne wyznaczałyby zabytki. Najstarsze to są te denary krzyżowe, czyli koniec jedenastego wieku, góra, pierwsza połowa dwunastego wieku, zaś schyłek to gdzieś ogólnie rozumiana pierwsza połowa trzynastego wieku. Wiek trzynasty, jak wiemy z, ogólnie z historii, to czas zawieruch w Lublinie, najazdy, niszczenia i palenie. Pewnie to spowodowało, że nasi przodkowie zapomnieli o tym cmentarzu, w związku z czym, gdy przyszła nowa epoka, czasy kazimierzowskie i budowa umocnień obronnych, wykopano fosę.
Fosa na pewno istniała, na pewno była dość dużych rozmiarów. Szacowaliśmy na początku, że fosa będzie miała około dwudziestu do dwudziestu pięciu metrów szerokości, a głębokość tak do sześciu metrów. Po założeniu wykopu trzeciego tu w, w tym miejscu okazało się, jak dojechaliśmy do, do dna, no, że głębokość jest dużo większa, bo, bo sięga ponad siedmiu metrów. Poziom budowlany, czyli z tego poziomu, po tej stronie muru oczywiście, z tego poziomu budowali barbakan. Czyli to jest oryginalny wkop fosy, która schodzi tutaj sobie, czyli tej fosy, która była wokół miasta w murach, powyżej tego wkopu poziomu budowlanego, to już wszystkie te nawarstwienia, które powstały po wybudowaniu muru barbakanu. Dzięki, dzięki pozyskanym zabytkom, głównie ceramice i monetom, będziemy mogli dokładnie wydatować, kiedy powstał ten mur, bo wiemy, kiedy przestał funkcjonować, kiedy go zburzono, ale nie wiadomo, w, w jakim czasie powstał. Mamy tu do czynienia z niewielkim fragmentem inwentarza zabytków, które znaleźliśmy. Jest to denar krzyżowy datowany na koniec jedenastego wieku. Fragment sakiewki. Ona jeszcze do tej pory działa, można ją otworzyć. Tu mamy zlepek monet srebrnych. To jest ucho od kufla. Tu mamy zestaw noży.
Bardzo ładnie zachowane szalka. Fragment metalowej blaszki służył do ważenia. Mamy drewniany pionek szachowy, fragment podeszwy buta. To wszystko, te, te zabytki jakby mówią nam o tym, co się, co się działo w otoczeniu Barbakanu. Plomby, właśnie ta szalka, mnóstwo monet, naprawdę cała, cała masa różnego rodzaju monet. To, to świadczy o, o, o naprawdę dużym takim zagęszczeniu. Generalnie handlowano w tym miejscu.
Sumując, nie można się bardzo przywiązywać do pierwotnych założeń i tego, co zostało powiedziane. Skoro teren został przekształcony, zniszczony, to nie warto go badać. Właśnie wręcz przeciwnie. Należało poświęcić, poświęcić mu sporo uwagi i mamy takie odkrycia.